Dni Krytyki Filmowej w Gdyni, przegląd, który stwarza przestrzeń do wspólnych rozmów, dyskusji o filmach i po filmach. Nie możemy się z Państwem spotkać w sali kinowej, dlatego rozmawiamy chwilę wcześniej. Są z nami zaproszeni goście. Magdalena Felis, dziennikarka kulturalna, witam.
Dzień dobry.
I Błażej Hrapkowicz, krytyk filmowy.
Dzień dobry.
Pierwszy film to film Gniazdo Seana Durkina. Film trochę, można by powiedzieć, z nurtu amerykańskiego kina niezależnego, ale o tym możemy sobie podyskutować za chwilę i trochę tutaj popolemizować. Film o pozornie kochającej się rodzinie, szczęśliwej, dobrze usytuowanej i chyba to właśnie słowo pozornie jest tutaj takim słowem klucz, słowem wytrychem, bo cały film to taka gra pozorów. Jak wy to widzicie?
Rzeczywiście gra pozorów, ale czy pozornie kochającej się? Ja widzę w tej rodzinie dużo miłości i spodobało mi się to, co Sean Durkin powiedział o niej, że oni mają wystarczająco dużo miłości, żeby sobie poradzić z tym kryzysem. I też miałam wrażenie od początku, wchodząc w tą ich historię, że to jest jakiś ich kolejny cykl, że Alison, czyli żona, dobrze wie, jak skończy się ten kolejny fantastyczny pomysł jej męża na to, żeby zbić fortunę w ciągu jednej nocy.
Czwarta przeprowadzka.
Tak, czwarta przeprowadzka, czyli poznajemy ich w takim momencie, kiedy jakby zaczyna się pewna faza, powiedzmy, manii. Nie chcę już wchodzić tutaj w jakieś psychologiczne terminy, ale trochę to tak wyglądało. I ona przeprowadzają się do Anglii, jest rok 86, czyli to jest ten moment wielkiego optymizmu, kiedy naprawdę, kiedy Anglia się kiedy Londyn się prywatyzuje, kiedy staje się drugim Wall Street i kiedy rzeczywiście wszystko jest możliwe. I ten nasz bohater z tym swoim niekończącym się urokiem reprezentuje taki agresywny sen o tym bogactwie. Natomiast ona jest taką kobietą, która stoi cały czas przy jego boku, chociaż płaci za to cenę, a jednocześnie odkłada pieniążki do pudełka, tak?
Na czarną godzinę.
<laughs> Czyli to jest taki zupełnie inny model ekonomii, spokojny. Może teraz też w tych czasach kryzysu ciekawie się na to patrzy. I ja mam wrażenie, zwłaszcza ta ostatnia scena, przepraszam, że od razu zaczynam od końca, kiedy się przetacza cały ten kataklizm w tej rodzinie i oni siadają do śniadania, mam wrażenie, że akurat miłości oni mają pod dostatkiem.
Tak, ja bym się zgodził, że to nie jest pozornie kochająca się rodzina, bo tam jest rzeczywiście ta więź między nimi. I ta ostatnia scena, o której Magda powiedziała, to wydaje mi się, że ona To jest pobojowisko ta ostatnia scena, tak? No przeszliśmy przez tę katastrofę już po prostu. Tak, to jest pobojowisko, ale to jest takie pobojowisko, w którym oni, mam wrażenie, po raz pierwszy, że tak szumnie powiem, stoją w prawdzie przed sobą po prostu, tak? Już nie ma żadnych pozorów, już nie ma żadnego oszukiwania siebie, tylko po prostu wszyscy siedzą, wszyscy wiedzą, co się wydarzyło, wszyscy wiedzą, na czym stoją, że ten grunt właściwie im się usunął spod nóg i jest pytanie, co teraz, tak? I jakoś podzielam chyba wiarę Seana Durkina, reżysera, że oni tam mają wystarczająco dużo tej więzi, tej miłości, żeby przez to przejść, a warunkiem przejścia tego jest właśnie to, żeby w tej prawdzie stanąć, tak? No najpierw trzeba przestać się oszukiwać, a potem dopiero można działać. To jest film bardzo ciekawego filmowca, też warto powiedzieć, że to jest człowiek, który właśnie jest parę ładnych lat temu stał się takim bardzo gorącym nazwiskiem amerykańskiego kina niezależnego. Nakręcił film Martha Mercy May Marlene, który był taką, no był odkryciem Sundance, tak, i był takim filmem, który wyrobił jego nazwisko, opowiadał o dziewczynie, która trafia do sekty, ale opowiadał z takiej bardzo ciekawej perspektywy i w takim stylu narracyjnym, który widzę też tutaj, to znaczy opowiadał o umyśle jakby zniszczonym przez traumę jakby.
Odkryciem Sundance.
I o bohaterce, która próbuje sobie ułożyć te wydarzenia, próbuje swój umysł, swoją pamięć zebrać do kupy, żeby jakoś na nowo swoją tożsamość ustanowić. I to wraca też w tym filmie, bo tutaj też mamy właśnie tę rodzinę, która właściwie jest rozbijana na kawałki, która powinna być taką całością i pozornie tą właśnie całością jest, ale tam od środka jakby jest rozrywana tymi wszystkimi sytuacjami. No i też mamy taki rozpad i właśnie na koniec pytanie, czy da się w ogóle coś na nowo z tego ułożyć. I narracja jest prowadzona bardzo podobnie, to znaczy to nie jest taka prosta narracja linearna, gdzieś tam są różne, różne perspektywy, różne punkty widzenia się łączą i różne właśnie fragmenty i kawałki. Jakby reżyser stara się nas przekonać, żebyśmy próbowali sobie je złożyć w całość, więc to jest bardzo ciekawy twórca i gdzieś właśnie swoją taką zainteresowanie tą tożsamością i tymi rozbitymi strukturami tutaj kontynuuje. Osobiście uważam, że to jest film słabszy od jego pierwszego filmu, ale może dlaczego to za chwilę.
Czyli jednocześnie film, który trochę mówi o upadku, ale też mówi o tym odradzaniu się. Nie wiem, czy pamiętacie tą scenę, kiedy ten koń umiera. I mamy tutaj jakby taki symboliczny wyraz tej silnej kobiety, która no, doznała już pewnego takiego i wewnętrznego, i społecznego, można by powiedzieć też upokorzenia i takiego rozczarowania. Jakby do niej też to chyba ta śmierć tego konia, ta scena właśnie pokazuje, że odradza się na nowo, tak? Są też dzieci, jeszcze nie ma męża, ale ona ten proces całego odnawiania się tej rodziny i walki o tę rodzinę gdzieś tam, myślę, zapoczątkowała. Także bardzo silna postać kobieca, fantastycznie zagrana.
Tak, Carrie Coon.
Świetna aktorka też, Carrie Coon, tak.
Tak.
Ale znam ją W innym kolorze włosów i muszę powiedzieć, że totalnie ją zmienił ten blond, że ona wygląda trochę jak Cate Blanchett, ale rzeczywiście gra z tym wiecznym papierosem. Zauważcie też, że to jest film o latach 80., który nie jest taki przesączony takimi, nie wiem, artefaktami lat 80., do których się kino bardzo często zwraca i bawi się nimi z takim zapałem, bo ona wygląda bardzo współcześnie, tylko w momencie orientuje się, że coś jest nie tak, kiedy ona ma przyklejonego tego papierosa do siebie. Ona mi się wydaje taką postacią prawdziwą bardzo. Widzę w niej taki smutek kobiety, która wie więcej, która wie właśnie, jak się kończy ta historia. Ale też bardzo ciekawe dla mnie jest to, jaką przyjął perspektywę Durkin. To znaczy to on mówi o tym, że to jest thriller. I rzeczywiście to jest kręcone jak thriller.
To jest fantastycznie jak thriller.
Tak, przyjeżdżamy do wielkiego domu, zamczyska opuszczonego, ma tyle komnat, ktoś zostawia otwarte drzwi, koń rozkopany, chłopiec, który chodzi wieczorem tam przy tym murku i nie wiadomo, co się wydarzy, dziecko się boi. Właściwie czekamy tylko, że aż pojawi się ten duch, ta zjawa, a zjawa nie przychodzi. I ten
Ja myślę, że w ogóle ten thriller trochę ratuje ten film, bo my tak z tego dramatu rodzinnego przechodzimy płynnie co chwilę w thriller, tak?
Tak, to jest...
Z thrillera znowu w dramat rodzinny i dzięki temu chyba ten film się broni i nie popadamy w taki jakiś banał, w jakąś taką kliszę. Dla mnie tak naprawdę łączenie tych dwóch konwencji ten film broni.
Tak, on zresztą z takiej konwencji thrillera i z tych środków budowania dramaturgii właśnie filmowej, które są właściwie thrillerowi czy horrorowi, on korzystał już właśnie w Martha Marcy May Marlene. Także on w tym filmie jest budowane napięcie w taki sposób, że rzeczywiście, jak słusznie powiedziałeś, cały czas czekamy, aż pojawi się ten duch, ten potwór. Oczywiście on się nie pojawia, bo tym duchem i tym potworem jest to, co się dzieje w tej rodzinie, ale przede wszystkim też to, co się dzieje wokół, bo to Magda już trochę jakby dotknęła tego tematu, ale myślę, że warto go pociągnąć, że jesteśmy w latach 80., jesteśmy w latach, gdzie Wielką Brytanią rządzi Margaret Thatcher, Stanami Zjednoczonymi Ronald Reagan.
<laughs> rozpad rodziny.
Jesteśmy w samym środku neoliberalnej rewolucji, tak? I tworzenia takiego, jesteśmy w samym środku jakby tworzenia się tego wzorca kapitalizmu, którego gdzieś krach nastąpił, znaczy on nie nastąpił jeszcze, ale taki powiedziałbym krach wiary w ten rodzaj kapitalizmu nastąpił w 2008 roku, tak? Czyli tam mamy właśnie Wall Street, tam mamy kapitalizm, który wyrywa się trochę z regulacji państwowych, te regulacje państwowe zostają bardzo mocno osłabione, stwarza się taki kult self-made mana, kult właśnie prywatyzacji, że to co prywatne zawsze działa lepiej niż państwowe, że właściwie to jest ta droga. No i właściwie bohater, którego gra Jude Law, jest właśnie produktem tych czasów, prawda? Takim właśnie człowiekiem, który który bardzo desperacko próbuje się ten wzorzec wpisać, tak?
Ma ogromne aspiracje, tak.
Tego właśnie ma ogromne aspiracje, chce być...
Ma ogromne kompleksy.
Tak, oczywiście, chce być tym właśnie biznesmenem, tym maklerem, tym kapitalistą, który właśnie
Stawia wszystkim w restauracji.
Tak, ma marzenie, które przerzuca na własne
oczywiście i w sposób...
Tak.
dzieci.
Tak, i w sposób taki bezlitosny też jakby buduje tę swoją fortunę. I właśnie ten kult self-made mana, ten kult prywatnej własności, ten kult tej agresywnej i agresywnych inwestycji. To wszystko, co wtedy się narodziło, w filmie Durkina się właśnie przebija. I, co jest jedną z wielkich zalet tego filmu, jest bardzo bezlitośnie zdekonstruowane też, prawda? Że właściwie on pokazuje, jak to, co już dzisiaj wiemy, oczywiście właśnie po kryzysie w 2008 roku, że ten model doprowadził do tak niekontrolowanej chciwości, do tak niekontrolowanej zupełnie manii, nawiązując do twojego słowa bardzo celnego też, co jakby doprowadziło do ogromnego kryzysu, nie tylko na poziomie szerszym społeczno-ekonomiczno-politycznym, ale do kryzysu w rodzinach, tak? Do upadku wielu rodzin, do bankructw i tak dalej, i tak dalej. Więc na tym poziomie rodzinnym, na którym Durkin to pokazuje, bardzo dobrze widać, do jakich destrukcyjnych zjawisk ten właśnie model doprowadził.
Mówisz, Błażej, lata 80., a ja mówię rok 2020. Czy nie wydaje wam się, że ten film staje się jakiś taki w kontekście naszej pandemicznego świata bardzo autentyczny, że te wszystkie właśnie procesy rodzinne, finansowe, społeczne, gospodarcze, o których mówisz, że tak naprawdę wchodzimy w ten sam podobny moment, etap i teraz cały świat zrzuca to futro, które Alison zrzuciła w restauracji.
No tak, to też jest... Ja bym nie użyłabym tej formuły, że ten thriller broni jakiejś tam kolejnej opowieści o kryzysie w rodzinie, bo mi się wydaje, że jak jest celnie ona opowiadana, to naprawdę nie ma ciekawszego tematu. A tutaj to włączenie rodziny właśnie w tę wielką machinę finansową, ekonomiczną jest świetne, bo oglądamy rodzinę, która żyje ponad stan, powiedzmy, która żyje pewnie lepiej niż większość z nas, ale z drugiej strony jest totalnie obarczona tymi samymi problemami. To znaczy oni są biedakami, jego nie stać na taksówkę, tak?
No, w którymś momencie już tak.
Taksówkarz go wysadza i jeszcze mówi do niego, weź się chłopie do roboty, bo zajmij się pracą. To jest <laughs> świetne, to jest po prostu głos ludu dla faceta, który ma te ogromne aspiracje. Ale jeszcze chciałam zwrócić uwagę na te dwa momenty, kiedy nasi bohaterowie, czyli Rory, grany super przez Jude'a Lawa, on naprawdę tak bez... Podoba mi się, to bardzo mocny rok dla Jude'a Lawa, bo ja bardzo lubię jego rolę w Dniu Trzecim, ale on naprawdę w taki bezkompromisowy sposób robi z siebie idiotę i to jest świetne, prawda? Jak przychodzi na sam koniec i z tym właśnie takim gotową formułką, że on to jednak przemyślał Że wynajmie mieszkanie w Londynie. To jest tak śmieszne i ta rodzina, która już mówi, okej, już siadaj, zamknij się.
Ale on nawet sam się przerywa w pewnym momencie swoją odłamkę i się śmiać zaczyna, bo on już nawet sam wreszcie zdaje sobie sprawę z tych, że to bzdura wszystko, tak.
Tak. Sam nie wierzy. Tak.
Tak, mitoman, który w końcu przestał wierzyć we własną opowieść.
To nie jest w końcu. Ja jestem przekonana, że on jeszcze nie raz w to uwierzy. Ja myślę, że oni naprawdę działają w cyklach i znam takie rodziny. I wczoraj oglądałam z dwiema koleżankami ten film wieczorem i potem dyskutowałyśmy. Takie było pytanie, co ich trzyma w ogóle przy sobie. I ja myślę, że tak, że oni się naprawdę kochają, że ta nasza Alison, która jest tą mocno stojącą, ona cały czas pyta o pieniądze, pamiętacie? I w jednej z pierwszych scen jest tak, jesteś winna za czynsz i za dwie lekcje z tą będzie trzecia.
Czy pieniądze są okej?
I jej się musi zgadzać, bo ona nie może sobie pozwolić na to, żeby się nie zgadzało, nie? Ale jednocześnie ja wierzę, że on jej też coś daje, że on wprowadza, nie wiem, jakiś ferment, szaleństwo, jakąś może też, nie wiem, życie, że oni są nawzajem sobie potrzebni.
Ja też wydaje mi się, że ten film bardzo dobrze pokazuje, znaczy jego wielką siłą jest to, w jaki sposób opowiada o tym, że jesteśmy niewolnikami swojej historii rodzinnej też, że jesteśmy niewolnikami swoich rodziców w pewnym sensie i tego, co nam się wydarzyło. No bo tam jest bardzo to wyraźnie zarysowane, skąd się ta jego mania bierze i ta jego desperacka aspiracja, która <laughs> sprawia, że on właśnie wie, że on jakby prowadzi tę rodzinę na skraj ekonomicznej przepaści. No bierze się to oczywiście z tego, czego nie dostał w dzieciństwie, z tego, jak był traktowany w dzieciństwie, jak wyglądało jego dzieciństwo, z biedy, w której się wychował, a z kolei ona, bohaterka Carrie Coon, jest z kolei niewolnicą pewnych patriarchalnych schematów. Tam jest jej rozmowa z matką, gdzie matka jej mówi, że ty już zostaw decyzję mężowi, niech on decyduje, ty się nie interesuj, tak? No i to <laughs> też ją doprowadza, to też jest jej odpowiedzialność, że ona na to pozwoliła, tak? Bo powiedzmy, że to też nie jest film, który tylko i wyłącznie pokazuje mężczyznę idiotę, który doprowadza do tragedii, a reszta osób jest niewinna. Nie, oni wszyscy się jakoś dokładają do tego i tutaj właśnie bohaterka, ta kobieta jest właśnie gdzieś, musi się wyzwolić z tych patriarchalnych właśnie schematów i jeśli ja bym jakąś łyżkę dziegciu do tego dorzucił w tym filmie, bo to wszystko, o czym teraz mówimy, to są jego mocne strony, to mnie jednak trochę w tym filmie przeszkadza, bo ty powiedziałeś, że tam nie ma artefaktów lat 80. Nie ma, ale niestety jest trochę takich klisz filmowych, które już widziałem za długo. No ja rozumiem, że truchło konia, które zostaje zakopane, a potem wypływa nagle, to jest bardzo poręczna metafora wypartego, które wraca, ale jednak trochę dla mnie oczywista.
Odkopane.
Ten taksówkarz, który jest głosem ludu, ten moment, w którym bohaterka Carrie Coon idzie oczywiście na imprezę i tam szaleje oczywiście. Ja wiem, że takie rzeczy się w życiu dzieją, ale w kinie jakby w kinie tego rodzaju, tak, tego rodzaju metafor już widziałem sporo.
Rozumiem, zużyta metafora, tak?
Jeśli miałbym jakiś zarzut do Seana Durkina, to byłby ten zarzut, tego nie widziałem w jego poprzednim filmie, że czasami jednak chwyta się troszeczkę zbyt wytartych klisz. Ale to nie unieważnia tych dobrych stron filmu.
Film, który miał premierę na festiwalu w Sundance, czyli jednak to amerykańskie kino niezależne, to o czym opowiadałeś w kontekście jego pierwszego filmu. To co? Polecamy i koniecznie trzeba obejrzeć debiut.
Dla mnie zdecydowanie tak. Też i z tego powodu tej zarysowanego problemu ekonomicznego, który jest... I mało mówiliśmy tutaj o dzieciach. To, co mówiłeś o tym umocowaniu bohaterów w dzieciństwie. Durkin mówi coś takiego, każdy rodzic jest też dzieckiem. Wszyscy przekazujemy pałeczkę dalej. Bo tutaj są też ciekawe postacie dzieci, tej dorastającej córki, która i ta noc właśnie, po której następuje no kompletne pobojowisko, jak to nazwałeś, jest taką nocą, kiedy oni wszyscy jakoś trochę dorastają. Ten chłopak się mierzy z własnym strachem, zamknięty gdzieś, z totalną, potworną samotnością. Bardzo jest smutna ta scena. Ta dziewczyna, która chce po prostu jakoś pożyć <laughs> w tym strasznym domu. Ta matka, której się wymyka coś. Rzeczywiście to jest taka trochę ograna scena, że bohater idzie i tańczy, chociaż ja akurat mam kilka takich filmowych scen, gdzie bohater tańczy sam i bardzo ją lubię. <laughs> Ale mam wrażenie, że oni się jakoś oczyszczają, że dotykają dna i może właśnie rzeczywiście ten cykl zawraca. I dla mnie to jest mądre kino też takie po prostu o nas samych, dobrze się w tym przejrzeć. No.
Ja bym powiedział też, że mimo tych kilku zastrzeżeń jak najbardziej, no bo jest to bardzo kompetentnie zrobione kino, które naprawdę ma takie też momenty błysku. Są takie momenty, kiedy sceny są zmontowane w taki sposób albo ucięte w idealnym momencie, żeby zbudować napięcie. Są tam te wszystkie refleksje, o których powiedzieliśmy tutaj, które stanowią wartości tego filmu. Tak, no przy wszystkich tych zastrzeżeniach jak najbardziej ten film warto zobaczyć.
Dla mnie to jest też film, który pyta o fundamenty, właśnie te fundamenty, które scalają nas w kontekście rodziny, w kontekście pracy, życia zawodowego, życia społecznego. I film, który właśnie też pokazuje, że czasami jednak warto zrzucić to futro i czasami jednak warto przestać być tym mitomanem i spojrzeć realnie na rzeczywistość. Także Gniazdo Seana Durkina zdecydowanie na Dniach Krytyki Filmowej. Dobrze, że się film pojawił. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.